Powitać obydwa zespoły w meczu finałowym. Już wychodzą. Rozstrzygamy turniej Arkonia Cup dwa tysiące siedemnaście, rocznik dwa tysiące dziewiąty. Powitajmy gromkimi brawami stroje zielono-czarne drużyna Śląska Wrocław. I witamy także nie mniejszymi oklaskami Arkonię Szczecin. Nie czerwone koszulki, niebieskie spodenki. Witamy się panowie, witamy się na środeczku. I za moment widowisko rozstrzygające ten turniej w roczniku dwa tysiące dziewiątym. Patrzymy na szybko za składy Śląsk Wrocław. Z numerem pierwszym Tomek Pytlak, z numerem siódmym Kamil Bociański, dodatkowo Bartek Bremer, z dwudziestą dwójką Antoni Błaszczyk, z piętnastką Igor Sięcina, Jakub Kadej z dziewiątką, Karol Siuta z siedemnastką, z jedenastką Kamil Baranowski, z szesnastką Jakub Fiłowski, Kitowski i Hubert Kostecki z czternastką. Już zaczęli, gramy. Przedstawiamy jeszcze na szybko skład Arkonii z numerem dziewiątym Kasper Tarasiewicz, z numerem dziewięćdziesiątym siódmym Antek Greger, z numerem drugim Alwin Łachacz, z numerem osiemdziesiątym piątym Rafał Suchy, z czwórką Ignacy Opiłowski, z dwójką Igor Turzyński, dziesiątka to Kuba Gliwa, z jedynką Przemek Sękowski oraz Eliasz Sędziak. W natarciu zawodnicy z Arkonii, ale broni się Śląsk. Mamy pierwszą bramkę dla zawodników Śląska. Śląsk się cieszy, prowadzi jeden do zera w meczu finałowym.
Jaki numer strzelił? Marcin, Marcin, jaki numer? Jaki numer? Czwórka? Dziewiątka? Siódemka? Dwa. Dwanaście. Dobra, odnotujemy zaraz. Od bramki zaczyna Arkonia. No dobrze się to rozpoczęło dla zawodników Śląska. Piłka już na drugiej stronie boiska. Spokojnie rozgrywają przez bramkarza. Bramkarz zmuszony wybijać głową. Panie Robercie? Panie Robercie? O.
Jedź po linii! Po linii jedź, Kamil!
Wracamy do pojedynku. Nadal prowadzi Śląsk. Arkonia próbuje odrobić, piłka wybita na aut.
Brawo, Bocian, brawo!
W bramce Śląska Tomek Pytlak. Była okazja dla Arkończyków. Ale nie opanował tego Ignacy Opiłowski.
Kamil, już do przodu, już do przodu idziesz, mocno! Mocno! Kamil, mocno! Brawo!
Od bramki Arkonii zacznie Przemek Sękowski. Do końca dobre wybicie, ale piłka wraca do Przemka. Ma okazję do powtórki.
Na piłę, na piłę!
Arkonia wychodzi, proszę Państwa, pięknie lewą stroną. Ignacy Opiłowski doprowadza do stanu jeden do jednego. Była błyskawiczna szansa na drugą bramkę dla Arkonii. Po strzale piłka wychodzi na rzut rożny.
Wyżej, wyżej, Kamil, Kamil!
Zaczynamy od bramki.
My kibice, my czekamy na zdobycie!
Ale wszyscy zebrali się tutaj. Dobra piła w środek. Po kolejnym strzale Arkończyków wychodzi na rzut rożny. Próbował tym razem z numerem dziewięćdziesiątym siódmym Antek Griger. Znowu ta kąśliwa piłka górą. Proszę Państwa, odchodzimy chociaż metr od boiska, odchodzimy metr od boiska. Prosimy wszystkich kibiców, chociaż metr od boiska, odejdźmy, zróbmy miejsce wybijania autów. Ja wiem, że to emocje, wiem, że to finał, ale przyjrzyjmy się w należytej odległości. Antek Griger z rzutu rożnego. No i dobra wrzutka, ale nikt tam się nie znalazł na głowie. Wyrównany stan tego pojedynku. Ostatnimi minutami dużo częściej przy piłce Arkonia. Tak jakbym wykrakał, ale już zatrzymana ta akcja Śląska. Sunęliśmy lewą stroną, ale nic z tego nie wyszło. Kolejna próba strzału Arkończyków.
Kamil, jedź, jedź, jedź po linii, biegnij po linii!
Była cała lewa strona, ale nie udało się tam skierować piłki. Ma akcję Śląsk. Wpada bramka dla Śląska, dwa do jednego.
Trzy litery, jedno serce! Trzy litery, jedno serce! Trzy litery, jedno serce!
Gola zdobywa z numerem siedemnastym Karol Siuta.
Bliżej atakować!
Śląsk prowadzi dwa jeden. Arkonia zmieniła bramkarza. Ale musimy go jakoś oznaczyć. Szybko nakładamy drugą bluzę. Ewentualnie znacznie przebieramy go na spokojnie, poczekamy. Pan sędzia pewnie czas zatrzymał, tudzież doliczy.
I od razu na piłę!
W bramce Arkonii stanął Antek Griger. Gramy dalej, Śląsk prowadzi dwa do jednego. Ale to jeszcze nie koniec pojedynku finałowego.
Chłopcy do końca, walka! Jeszcze parę minut, brawo Śląsk!
Z połowy, z połowy wybijaj. Z połowy, z połowy, tam była, dalej.
No to jest moje! Ja jestem na prawej. Ja jestem na lewej!
Lewo,
Hubert! Weź Hubert! Weź Hubert! Dobrze, dobrze!
Super
dwa do jednego dla Śląska, od autu zaczyna, od nie, od bramki zaczyna Arkonia.
Auty!
Dobra, to była piłka na środek pola. Ale wejść, zobaczcie, Śląska wybijają na aut. No, muszą się bronić. Wiedzą już, jak groźna jest Arkonia. I tak jakbyśmy wykrakali, proszę państwa. Niezawodny strzelec Arkonii, Jakub Gliwa.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Ach, było blisko, idealna piła na linię pola karnego. Minimalnie, ale jednak myli się Ignacy Opiłowski. Spokojnie, następnym razem może wejść. dwa do dwóch w meczu finałowym. Od bramki rozpoczyna z jedynką Tomek Pytlak.
Graj piłką!
Ależ to była próba okna po raz kolejny Jakub Gliwa. Arkonia ewidentnie w natarciu, ewidentnie nie chcą tutaj tego kończyć rzutami karnymi. A tymczasem Śląsk Wrocław, zabójcza kontra. dwa do jednego dla zawodników z Wrocławia. Już rozpoczęli dalej. Jaki numer strzelił, jeśli mogę, panie sędzio? To pewnie zaraz się dowiemy. Póki co skupmy się na grze. czternaście, dziękuję. Już wiem, czternaście w Śląsku. To Hubert Kosecki.
Dawaj, dawaj, pan! Jeszcze raz!
Arkonia próba prawą stroną, próba strzału. Ach, niby może można było dogrywać, ale oni wiedzą, co było dobre w tej akcji. To jeszcze im zostawmy, nie decydujmy za nich. To są młode umysły. Od autu Arkonia.
A była okazja, gdzieś tam przypadkiem ta piłka znalazła się na linii pola karnego. Świetnie po raz kolejny Tomek Pytlak w bramce.
Trzyma sędzia! Sędzia ślepy! Nie próbujcie na siłę wygrać, to dzieci są tylko!
Przerywają Arkończycy, ale tu utrzymuje się przy piłce Śląsk. Ta wypada za linię boczną od autu Wrocławianie. Blisko Arkończycy przejęcia. Ostatecznie się udało. Ale też mieliśmy stratę, Śląsk atakuje. Zagranie ręką od rzutu wolnego Śląsk Wrocław. Piłka wbita w pole karne, wybijają Arkończycy głową. Jest szansa na kontrę. Kąt zerowy łapie Tomek Pytlak. Faulowany Ignacy Opiłowski. Będzie szansa rzutu wolnego dla Arkonii. Mam nadzieję, że nic się nie stało. Już staje głowa do góry, gramy dalej, gramy, gramy, gramy dalej, Ignaś. Rzut wolny z dosyć bliskiej odległości. Dwa razy próbował Jakub Gliwa. Atakuje Śląsk, ale Arkonia dzielnie się broni. Nie składa tutaj jeszcze szabli.
Wyszedł kawałek z bramki Antek Gliger.
Mocno!
Arkonia przy piłce. Pogubił się trochę Ignacy Piłowski. Faul, faulował kolegę ze Śląska. A dokładnie grającego z piętnastką Igora Zięcinę.
Kamil, pozycja!
Czas upływa, Śląsk prowadzi trzy do dwóch.
Piłą, piłą! Kamil, piłą! Pokój, Kamil! O właśnie, od linii!
Bartek z tyłu, z tyłu!
Od linii!
Ma z tyłu, Kamil ma z tyłu! Odejdź bliżej!
Kręcił się przed polem karnym Ignaś. Ale strzał to był niecelny. Szansa Arkończyków i wykorzystują to strzał po długim rogu. I cóż to mógł być inny jak Jakub Gliwa. Dobrze widziałem, zostały dwie minuty? Tak jest, zostały dwie minuty do końca tego pojedynku. Mamy remis trzy do trzech.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Broni Antek Gliger. I szansa dla Arkonii wykorzystana. Po raz kolejny z numerem dziesiątym Jakub Gliwa!
Od bramki rozpoczną zawodnicy Śląska. Już jest Tomek Pytlak, już szybko wznawia. Łapie Antek Griger pewnie. Zgubił buta bramka Śląska, ale to nieważne. Brawo za tę interwencję. Bramka teraz razem nie padła.
Sędzia gwizdże!
Koniec tego pojedynku, proszę Państwa. Arkonia Szczecin mistrzem tegorocznego turnieju w roczniku dwa tysiące dziewiątym. Dokonują tego chłopaki serduchem, walką. Proszę także nagrodzić gromkimi brawami Śląsk. Tutaj była tylko jedna bramka różnicy. Tutaj serducho zostawili i jedni, i drudzy. Ale ostatecznie górą gospodarze turnieju.